Ciekawa funkcjonalność i licencjonowanie open source'u, e, które mówi, że jak nie sponsorujesz, e, to prawdopodobnie twoje issue <laughs> albo pull request e, zostanie zamknięty bez dodatkowego sprawdzania. Czyli GitHub Actions uwali ci po prostu.
Jest to, może, może być kontrowersyjne, co powiem, jest to bardzo dobry pomysł. Jest to jakiś ze sposobów na zarabianie na open source, bo nie oszukujmy się, jak trzeba jakoś tych, tych ludzi opłacić, którzy to utrzymują, a jak faktycznie coś chcesz i coś firmą potrzebujesz, to fakt, to każdy kod jest dodatkowym obciążeniem de facto, który dodajemy tam. Więc skoro dodajemy, skoro potrzebujemy, potrzebuje tego firma, to jak najbardziej. Zapłać za koszt utrzymania tego. Mi się podoba.
No, nie, więc tak, super, super rzecz, fajna, fajny pomysł na e, automatyzację, dobry pomysł, naprawdę.